Tak więc dzień dobry, moi drodzy, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z Oxygen Not Included. Ostatnio nie było jakoś za dużo odcinków z tej gry, ale witamy ponownie i ruszamy na początku jak bolid Formuły jeden. I tak, na początek mamy tutaj, yy, <laughs> mamy tutaj, jak widzicie, ponownie troszeczkę niską temperaturę w tej komorze, także nie produkujemy prądu, ale to nie problem, bo nasza gospodarka obecnie, no nie tyle co gospodarka, co produkcja stali ruszyła niczym Makłowicz, gdy widzi pierożki, <laughs> także, także jest całkiem nie gorzej, mam obecnie cztery i pół tony. No jak przez jakiś czas w ogóle nie chcieli produkować, szukam cały czas człowieka, nowego operatora, bo... E, no bo tutaj mamy, czekajcie, nawet zobaczmy, kto jest, ile mamy operatorów obecnie. Mamy osiem operatorów, no ale no tak głównie to są, no Amari coś tam robi, a chociaż ona też, do, no ona też bardzo dużo materiałów nosi. Bert, je, Bert nie jest, nie jest, opera, nie jest operatorem, on jest lekarzem oraz, oraz sprząta, no i nosi. Devon, no to jest kopacz, Franki to jest farmer, ale on też się trudzi majsterkowaniem, jak widzicie, no czyli operowaniem. Leira buduje, Liam buduje, Mip też jest, no on jest takim ala sprzątaczem, ale również majsterkowiczem. Później lecimy do Nailsa. Nails, Nails jest budowniczym, w sumie to możemy też dać kopanie, ale to kiedy indziej. Inżynier mechatronik, no w sumie, no, no dobra, weźmy, bo to da też konstrukcję. Nisbet natomiast jest hodowcą, oto tutaj, na, <laughs> oto jest w kuchni, więc on, on średnio wychodzi z kuchni dwa razy dziennie. <laughs> Ren, e, jeśli chodzi o Rena, no to Ren to jest już takim bardziej, można powiedzieć, zaawansowanym inżynierem, więc e, no on, on się trudzi tutaj opero-, operowaniem, no i Travaldo też jest operatorem, bo no on się, on jest, on jest astronomem głównie, no, no tak, astronomem jest w sumie, bo on tutaj nam będzie obsługiwać rakiety i będzie badać, e, także myślę, że będzie sobie radzić, ale też w międzyczasie, kiedy, kiedy nie ma nic do roboty, to trudzi się opera-, operowaniem, ale jak widzicie, no kurde, no tak, no tak dalej brakuje, nie? No cały czas próbuję jakąś, jakąś automatykę dorabiać. Tutaj między innymi robię system chłodzenia wody, która będzie z tego gejzera. E, także tutaj będziemy chłodzić wodę, <laughs> która ma obecnie tutaj osiemdziesiąt stopni i ta woda będzie iść tutaj i będzie zasilać te Bristle Blossomsów. Jak widzicie, mam tutaj pro-, powoli problem z nawadnianiem ich i przy okazji w tym momencie właśnie zrobiłem cięcie godne mistrzyni góry Wezuwiusz, <laughs> bo czy, a tak na marginesie to mistrzynią góry Wezuwiusz jest moja babcia, która robi boskie obiadki, tak na, tak, tak na marginesie oczywiście. W każdym razie <laughs> tak wiem, że wiem, że to jest, to, to nie ma, nie ma kompletnie, kompletnie znaczenia z grą, ale Ale obaliłem sobie właśnie jogurcika, bo robię sobie, no, robię sobie jogurcik teraz, teraz mam odmierzony, żeby, żeby teraz zjeść ogór, żeby teraz wypić sobie jogurcik jasny, więc ale się tej wody zlało. W każdym razie Zapisałem się na dietę, wiem, że to może brzmieć trochę głupio, no ale wiecie, trochę przytyłem jednak, bo jeśli wiecie, miałem raka, za ten czas dostawałem sterydy i, i proszę bardzo, i się przytyło, nie? Więc teraz trzeba to spalić dla chwały Heinekena. <laughs> O Boże, ale głupie. Wiem, że to jest totalnie głupie, ale... Ale, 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 ale tak, się, tak mówi się trudno, prawda? Jak już lecimy w Heinekena, no to chwalimy Heinekena wszędzie, co nie? No, w każdym razie, w każdym razie mam rozpisane, no i wiadomo, muszę, muszę sobie o jakichś konkretnych godzinach obalić jogurcika. Leira, co się z tobą stało? Rusz się, Leira. Leira, bardzo cię proszę. Bardzo cię proszę, Leira, rusz się. Bardzo ci dziękuję. No i tak, ta woda będzie chłodzona i będzie szła dalej tutaj. Może część nadwyżki pójdzie tutaj, chociaż obecnie, jak widzicie, bardzo dobrze się bawi ta woda. <laughs> Tutaj, tutaj, tutaj się, tutaj się zrobi, tutaj się zrobiło wyjątkowo przyjemnie. Jak widzicie, mam tutaj mnóstwo paku. Zobaczmy, ile jest tutaj obecnie paku. Tu jest, yy, ile jest? czterdzieści dwa paku tutaj jest. Jak widzicie, co chwilę tutaj jakiś umiera. Ile mamy obecnie filetów? E, mam pięć tysięcy kalorii z paku filetów. I... E, czekajcie, cooked, i cooked seafood mamy trzy tysiące dwieście kalorii. A cooked seafood, mm, zobaczmy, jakie to jest jedzenie. To jest tu? Cooked seafood, tak. E, cooked seafood to jest jedzenie plus trzy, czyli takie samo jak berry sludge, tak, to jest takie samo jedzenie jak berry sludge. No co prawda berry sludge dużo łatwiej można zrobić, bo bristle blossom tylko. No a tych nasionek to mam dużo, wiecie, tych slitweedsów. Bo, też, bo, bo może to nie działa, to nam nie wyszło troszeczkę, ale za tutaj wszędzie rośnie mnóstwo tych e, dzikich slitweedsów. I na nie głównie bazujemy. O, zobacz, może jakiś fajny operator. Um, operating, obsługa kombinezonów. O, fajnie, fajnie. Dobrze. E, złota rączka. O! O, ho, ho! Dziękuję, gro! Bardzo ci dziękuję. Bierzemy, Kamil, dołączasz do naszej drużyny. O, oficjalnie Kamil dołączyła do naszej drużyny i zobaczmy, co możemy ci dać, jak, jak, jaki skill idziemy. Ja myślę, że na początek, no nie wiem, Majsterkowicz, po prostu Majsterkowicz, gdzie cię przydzielimy, Kamil? Ja myślę, że Kamil tutaj do pierwszego harmonogramu, tego domyślnego pójdzie. Myślę, że to jest najgłupszy pomysł. No bo jednak w tym harmonogramie, w tym harmonogramie głównie budowniczych wsadzam, chociaż no nie tylko budowniczych, jak widzicie, inni też tutaj są. E, także obecnie jest tutaj siedem osób, no to jeszcze kilka osób możemy zatrudnić, żeby zwiększyć, i wtedy dopiero będziemy musieli zwiększyć ilość toalet. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, tak. Czyli szesnaście osób i wtedy już, no i ponad szesnaście osób i musimy zwiększyć liczbę toalet. No dobra, to nie jest problem. E, też się zastanawiam, jaki jest limit tutaj na przykład, nie? E, ile może ten robot muzyczny obsłużyć osób, ale to w sumie nie aż taki problem. Obecnie z jakiegoś powodu się nasi ludzie stresują. Nie wiem, może dlatego, że kurde... Liam teraz na wstrzymanie oddechu siedzi. O, żeż ty. Mm. Liam, zbuduj to szybko. Bo on, te, bo on teraz wstrzymuje oddech, nie? E, czy możesz to zbudować? Devon leci to zbuduje. Cholera, cholera. E, wiecie co, możemy mieć mały problem. A nie.
Niby holding breath, ale to jest zanieczyszczony. A dobra, on może oddychać. E, tylko proszę weźcie to zbudujcie, bo ja wolę nie ryzykować. Ja, ja wolę jednak nie ryzykować. Ej, ale naprawdę zbudujcie to. Bardzo was proszę. E, nie ma! Nie ma spania! Buduj to, Liam. No, dziękuję bardzo. <laughs> Bardzo dziękuję. Możecie wracać do spania. Niestety nie da się obudzić jednej osoby, trzeba ten czerwony alarm włączyć, więc wszyscy się w tym momencie obudzili i jest dupa i będą niezadowoleni, ale mówi się trudno. Cierpienie dla nich to, to dla mnie przyjemność. <laughs> To jest troszeczkę sadystyczne, ale życie jest sadystyczne, prawda? E, dobra, teraz jeśli chodzi tutaj o to, co się dzieje, to jak widzicie, dzieje się całkiem nie najgorzej. Prąd jest tutaj produkowany, można powiedzieć, wręcz, wręcz masowo. Obecnie tak naprawdę większość generatorów nie pracuje. Jak widzicie, tutaj jest dwadzieścia osiem kilo gazu ziemnego na kratkę, więc to jest bardzo dużo. E, tak samo tutaj wszystko jest zapełnione, a to wszystko dlatego, że te panele słoneczne są takie efektywne. Zobaczcie, to jest niby tylko sto trzydzieści, e, sto pięćdziesiąt pięć watów. No dobra, to, to jest około trzysta watów na jedno. To, to jest po, sto, po, no po dwieście mniej więcej. Eee, nie, chyba jakoś sto osiemdziesiąt mniej więcej watów, ale to jest tak efektywne, to jest tak cholernie efektywne, bo jak mamy tego tyle, no to, to, to sto pięćdziesiąt trzysta watów to już, już się przydaje, tak jak widzicie, około sto dziewięćdziesiąt, jeszcze wzrasta? U, dwieście nawet, nawet dwieście, nawet dwieście watów, więcej, nawet jeszcze więcej, jak widzicie, bardzo wydajne to jest, bardzo jest to wydajne, dwieście dwadzieścia sześć watów, no, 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 o, dwieście, dwieście trzydzieści watów, więc całkiem nieźle, no to produkuje trzysta osiemdziesiąt, więc jak widzicie, dużo efektywniejszy jest, jak tak postawimy. E, próbuję też robić tak, bo jak widzicie, no to teoretycznie tak powinno działać, ale jak się okazuje, jednak ta środkowa klatka jednak produkuje prąd. Jednak ta środkowa e, klatka prąd produkuje, więc jednak byłem w błędzie mówiąc, że nie produkuje, także najmocniej was przepraszam za to, że się pomyliłem. E, tak, a przy okazji e, tutaj musimy postawić coś takiego, myk, myk, myk. Dobra, i teraz tutaj drabinki w taki sposób. Jak ja to postawiłem? Tak, ja to w taki sposób postawiłem. A czekajcie, bo oni teraz nie mogą tutaj wyjść. To tak musimy zbudować. Dobra, <laughs> teraz już mogą wyjść. Teraz już tam będą mogli wyjść. E, przy okazji, jak widzicie, Window Tiles mają tutaj po dwieście dziewięćdziesiąt stopni, ale jak się okazuje, to, to praktycznie temperaturę nie przyjmuje. No dobra, ten RoboMiner ma po dwieście pięćdziesiąt stopni, ale na szczęście temperatura przegrzania dwieście siedemdziesiąt pięć, więc nie jest jeszcze aż tak źle. E, no ale trzeba jednak na to uważać. Trzeba na to uważać, bo jak widzicie, no troszeczkę, troszeczkę gorąca atmosfera jest tutaj. Jest ta atmosfera gorętsza niż na powierzchni Słońca, trzykrotnie. <laughs> Nie no, może, może nie aż tak bardzo, ale zdecydowanie jest tutaj gorąco, gorąco, tak samo jak nasi, jak niektórzy nasi, nas, nas, naszych duplikantów są gorący, szczególnie chociażby Devon, kiedy dostaje poważnych poparzeń słonecznych. Tak, ale wtedy on jest zdecydowanie gorący, <laughs> gorący z niego chłopak jest wtedy. O, czekaj, zresztą nawet patrzę, a nie, to jest Kamil. Kamil raczej tutaj nie właził. A co tutaj w ogóle robiła Kamil, jak przecież tutaj nie ma operatorów? A, czekajcie, jej priorytetu nie ustawiłem. No tak, Kamil.
E, ty jesteś operatorką głównie. E, no digging, no niech będzie, nie, nie, nawet nie digging. E, a oprócz tego supplying, niech będzie supplying, może być tylko na, na jedyneczkę, dobra. Jest na, jest na jedyneczkę, w sumie to nie jest jedyneczka, to, no, to jest po prostu wyższy priorytet, nie? Ale to mniejsza o to, mniejsza o to tak naprawdę. E, tutaj już jest prądzik, a nie, nie ma prądu, a dlaczego nie ma prądu? Bo tutaj pewnie nie dokończyli, tak, tutaj jeszcze nie dokończyli kabli. A dlaczego? Dobra, już mogą to zbudować, już to mogą zbudować. E, natomiast, a te duże transformatory są ze stali, no w sumie... Ale one nie muszą być ze stali, tak sobie myślę. One nie muszą być ze stali, zbudujmy je z żelaza, bo może niekoniecznie z cynku, bo cynk to nie jest jakiś super pomysł. Ale taki, taki z żelaza myślę, że nie najgorszy pomysł. No bo wolfram jest tutaj coś, co więcej. Kiedyś złoto miało plus siedemdziesiąt pięć stopni. Ten, to, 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 tę maksymalną temperaturę przegrzania. Ale już to zmienili z tego, co widzę i teraz już to tak fajno nie jest. Chyba że to chodziło o amalgamat złota? Możliwe, że chodziło o amalgamat złota. E, zobaczmy, dajcie mi tutaj jakąś maszynkę, którą się robi. O, jest ruda glinu. I amalgamat złota? Mm. Czekajcie. Nie, też plus pięćdziesiąt, czyli jak widać to zmienili. Jak widać to zmienili, bo kiedyś złoto dawało plus siedemdziesiąt pięć procent, plus siedemdziesiąt pięć stopni. <laughs> Swoją drogą patrzcie na Kamil, patrzcie na nią. To jest, to jest dosłownie, e, to jest fenomen nowego kolonisty, kiedy bierzesz ten nowego kolonistę. Ona ma w tym momencie e, minus dziesięć athletics. <laughs> Także minus sto procent szybkość biegu, co nie? Bo, a, bo ona jest anemiczką, dlatego. No niedobrze, bo kombinezon też jej daje minus sześć. Ale teraz patrzcie, teraz myk i biega już trochę szybciej, ale tylko trochę. Athletics minus cztery. No oczywiście ona tam dostaje ten level z czasem, nie? Bo chociażby taki Devon, dajcie mi tutaj Devona. Mm, czekajcie, ja, ja, ja tutaj sobie zaznaczę kolonistów. Nie wiem, czy to się inaczej swoją drogą. Taki Devon ma, ma dziewiętnaście Athletics. W tym momencie biega sto dziewięćdziesiąt procent szybciej i do tego on ma na sobie kombinezon, nie? Ale to też dlatego, że on ma te skillki, nie? Chociażby obsługę kombinezonów, co całkowicie mu równoważy ten minus z używania kombinezonu. Tutaj swoją drogą jest uszałka dywanowa, ja ją miałem pochwycić, ale chyba wygląda na to, że że zrobiłem tutaj pułapkę, ale ona się chyba stopiła. Na to wygląda, że ta pułapka się stopiła, bo jak widzicie, pułapki się tutaj robi z plastiku, więc na to wygląda. No nie, z drugiej strony to jest tylko sześćdziesiąt stopni, więc nie powinna się stopić, a jak widać się jednak chyba stopiła, bo nie widzę innego wyjścia. Ja ją tutaj postawiłem, no chyba że ta uszałka dywanowa się złapała, no bo my jej nie możemy złapać. My jej złapać nie, nie możemy, musimy ją złapać właśnie tą pułapką. Ale jak widać nie. Jak widać nie możemy, jeśli tutaj chodzi o skamieliny, uuu. Oho, skamieliny się skończyły, no. Czyli musimy kolejną dostawę zrobić, wygląda na to. Bo ile mamy obecnie wapna? osiemdziesiąt kilo tylko. No to tak nie za dużo bym powiedział. To jest, tak bym powiedział, nie za dużo. W takim razie use, use blueprint. I teraz... Czekajcie. To są dwie kratki.
Czyli, e, czyli tu. Tak, tak, tutaj. Tutaj, no i teraz kolejny leci tutaj. Dobra. E, jest tak i teraz musimy jeszcze wywalić to. E, czekajcie. A, dobrze, mogę to, mogę to po prostu skancelować przez, znaczy no, odwołać e, tym, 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 tym właśnie buildings, nie? I teraz klikamy tak i ziups, i ziups, i usunięte. E, tylko teraz jeszcze podłączyć całą maszynerię do prądu, oczywiście. E, no i jeszcze, no i jeszcze tory kolejowe podłączmy. A nie, czekajcie, tylko może nie w taki sposób, tylko bardziej tak, żeby uważać też. E, no bo czekajcie, to, to, to wywalmy, bo ja nie wiem, czy tam nie, przypadkiem nie, nie poblokuje tutaj wszystkiego i się, i się to wszystko nie, nie zatnie, więc lepiej, lepiej na to też uważać. Dobra, teraz, teraz kopiemy wszystko dotąd. Ok. I możemy jeszcze tutaj skopać, znaczy nie, nie skopać, tylko po prostu zbudować drabinki, co nie? Możemy tutaj zbudować te drabineczki. No i jest elegancko, jest elegancko, są postawione, tak jak widzicie. O! No conveyor receptable. A... Eee, dlaczego nie ma conveyor receptable? Nie wiem. Nie wiem dlaczego, dlaczego tak piszę, ale to nie ma znaczenia. Jak tutaj wygląda? Tutaj zbudowali wszystko z tego, co widzę, więc teraz proszę bardzo mi to wszystko posprzątać. I to tak w miarę szybko, nie? Ja poproszę, żebyście to sprząt-, żebyście to posprzątali w miarę szybko. No tutaj... Ja no tutaj myślę, że standardowo, nie? Zrobimy sobie tutaj transformator. Dawać mi tu transformator. Jest, duży transformator. Duży transformator jest, teraz kabelek. No i kabelek. Tylko czekajcie, kabelek. Mm, ja wolę jednak uważać z tym kabelkiem. Dotąd będzie, odtąd będzie kabelek ze stali. Dobra. Jest kabelek ze stali, no i oczywiście również tutaj, żeby podłączyć mały, małą pompę, mini pompę gazową. Dobra. No i mini pompa gazowa będzie pompować tak. Dobra, będzie tutaj wywalać. No jest elegancko. Teraz jeszcze oczywiście musi być nasza automatyka, żeby tutaj była całkowita próżnia w, w, tej, w tych drzwiach, dzięki czemu nie będzie kompletnie przepuszczać żadnej temperatury i będzie to efektywniejsze. No i oczywiście musimy jeszcze dodać turbinę parową, no to wiadomo, turbina parowa jest, no i już tak naprawdę mamy wszystko, co jest nam tutaj potrzebne. No bo no nie, nie wiem, czy będziemy chłodzić turbinę parową, szczerze, szczerze nie. Nie ma co jej chłodzić. Tutaj tak jak widzicie, już ta śluza elektryczna się nagrzała do siedemdziesięciu sześciu stopni, więc to i tak przepuszcza temperaturę. A jak widzicie, to jest na dziewięćdziesiąt stopni ta para wodna mam, więc e, nic dobrego. No ale już tutaj się troszeczkę tej wody zbiera, więc zawsze coś, zawsze coś, prawda? Zawsze jest coś. No a poza tym nie będziemy aż tak dużo tej wody chłodzić, bo zobaczmy, to, to potrzebuje ile? Mm, To potrzebuje dwadzieścia kilo wody na cykl. No to to nie jest aż tak dużo wody, nie? No to tutaj mamy dwieście dziewięćdziesiąt osiem kilo. A zobaczmy, ile tego mamy. E, mamy Bristle Blossomsów dwadzieścia jeden. Także nie powinno być z tym aż, takie, aż tak dużego problemu, ale to też głównie przez te Bristle Blossomsy e, tutaj cały czas nam ubywa wody. Ale no jak widzicie, powoli odnawiamy te wody, głównie właśnie dzięki tym zbiornikom i brudnej wodzie, która tutaj wylatuje. Chociaż jak widzicie, ta brudna woda się powoli zaczyna tutaj kończyć. Ale to też dlatego, mm, że przez, że on się nie, on się niedawno włączył, nie? On się niedawno włączył, tak właściwie teraz się? Teraz się dopiero włączył? Nie, no czekajcie. Next German, a no czterdzieści osiem cykli, no czyli on już przez pięćdziesiąt cykli pracował. Ale no, no to, no to nie, no to wygląda na to, że po prostu, e, że po prostu za mało, za mało to produkuje wody. Aż no pięć kilo. pięć kilo to produkuje na sekundę, więc nie jest źle. Nie jest źle. E, tak samo za niedługo się tutaj ten ląd roztopi, także no on ma już dwa stopnie, miał tam pięć stopni, kiedy go tutaj wrzuciłem. Także e, to też nie będzie aż taki potrzebny. Swoją drogą wiecie, że goldfishe mają osiem, osiem stopni <laughs> temperatury ciała. To jest, e, to jest taki fajny, e, taka ciekawostka tutaj. E, o, patrzcie, kurde, chlor, ciekły chlor tutaj się zamienia w, no, no, w ciecz, co nie? No, chlor się zamienia w ciecz. No to ile to jest stopni? Z minus sto siedemdziesiąt dwa stopnie, ale patrzcie, jak, jak pójdziemy tutaj, no to minus sto osiem i minus, i minus dwadzieścia dziewięć. No właśnie, no właśnie, ale no najważniejsze jest, że to działa, nie? Tutaj też to działa, jak widzicie, to jest obecnie minus sto stopni, tak? Ca-, także całkiem nieźle. E, te anti-entropy Thermonullifiers są trzy na mapie, e, tylko trzy udało nam mi się znaleźć, no chyba że na przykład gdzieś tutaj jest, ale naprawdę niewielkie są na to szanse, bo to by musiał, to by oznaczało, że musiałby się zespawnować bez tych płytek, a jaka jest na to szansa? Myślę, że minimalna jest na to szansa, ale oczywiście myślę, że jest to możliwe. Tak samo musimy, musimy tego czopka tutaj wypuścić stąd, znaczy no wiecie, musimy tutaj, e, mu pomóc, no to jest ten mailbox, no możemy niby Surf and Turfa mu dać, albo, jaki, albo jakiś stuffed berry, ale naprawdę, czy, czy my potrzebujemy, czy my potrzebujemy tutaj takiego czopka? No ja myślę, że nie, myślę, że nie potrzebujemy go stąd wyciągać. No chyba, że to by był jak, że to by był jakiś punkt fabuły i na przykład by nam odblokował technologię, ale szczerze w to wątpię. Naprawdę szczerze w to wątpię, jak tutaj wygląda na razie sprawa. Eee, dlaczego to nie ma... Czy wy dalej tego nie zbudowaliście? Oczywiście, że dalej tego nie zbudowali. Oczywiście, że tego nie zbudowali, bo po co mieliby to zbudować, prawda? Eee, chyba, że oni nie mogą tego zbudować na przykład. Możliwe, że oni tego nie mogą zbudować, ale nie no, tutaj przecież mają zasięg. Czekajcie, to jest niedosięgalne zadanie. Ty też? Dlaczego to jest niedosięgalne zadanie? Powiedzcie mi, dlaczego to jest niedosięgalne zadanie. Hmm, to brzmi bardzo ciekawie.
Bo? No bo teoretycznie mogą tutaj te atmosferię wsadzić i to zbudować. Aha, dobra, wiem dlaczego. Dlatego? Tak, <laughs> dobra, to już mogą to zbudować w takim razie. W takim razie już tam mogą zbudować. Już, już problem zniknął. Ile mamy stali? siedem ton, o osiem ton nawet stali mamy, więc możemy też zbudować kolejne drzwi bunkrowe. Zobaczmy, czy uda nam się do samego końca. No wiecie co, zostawmy tutaj tyle, bo chcę mieć jednak ten, zawsze, zawsze te tonę stali w zanadrzu. No już tak naprawdę, o nie, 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 zwróćcie uwagę, że tutaj się problem zrobi, jakbym tego nie zauważył, to by była dupcia. Dupcia by wtedy była, więc trzeba to wolniej stawiać. I zobaczmy, tysiąc trzysta, osiemset, no dobra, już niech będzie to osiemset kilo stali, niechaj będzie, zawsze to, zawsze, zawsze to nam powinno wystarczyć. Jak tutaj etanol, <laughs> etanol dalej tutaj cyrkuluje, tu dalej tutaj etanol cyrkuluje. Oj, drewno nam brakuje, brakuje nam drewna, e, tak się składa. A dlaczego? No niedawno niby to tutaj zbierali, a już się drewno skończyło. Aż no... Aż no... Nie, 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 czekajcie, Je-, jeszcze, <laughs> jeszcze jest tutaj drewno przerabiane, jak widzicie, na etanol. No obecnie tyle mam tej etanolu. E, wysyła to zielony sygnał, także w momencie, kiedy ta bateria się rozładowuje, no to to przepuszcza tutaj dalej ten etanol i będzie, będzie tutaj prądzik produkowany, ale wiecie, problem jest w tym, że tak naprawdę nigdy nam się <laughs> prąd już nie skończy. Jak widzicie, jest ciągle dwadzieścia kilodżuli. I, i, i bardzo, bardzo to, bardzo to efektywnie działa. I w nocy, jak widzicie, mamy tutaj, no, troszeczkę zapasu. Mamy, ile mamy? dwa megajoule obecnie prądu i to jest całkowicie zapełnione. No dobra, nie całkowicie, ale za niedługo się zapełni. Także, e, myślę, że tak dwa i pół megajoula będzie. Czy wy znowu się zablokowaliście? Eee, no Nails. O, czekajcie, on... Czemu tu jest para wodna? Coś rozgrzewa... Coś to rozgrzewa te pa-, te, całą tę wodę do pary wodnej. Ale co? Ja myślę, że to mo-, to jest taka moja teoria, że to może być otchłanit? Bo zwróćcie uwagę, ten otchłanit ma tutaj, no po tysiąc stopni. No i teoretycznie to jest otchłanit. Yy, ale... Czekajcie, temperatura otchłanitu z jakiegoś powodu drastycznie spada. Eee, to jest bardzo ciekawe, bo zwróćcie uwagę, otchłanit nie prze-, on nie przewodzi temperatury, nie? On ma ciepło właściwe cztery, ale za to ma przewodnictwo cieplne całkowite zero, więc dlaczego? Wydaje mi się... A patrzcie, to, tak, czyli to jest prawda. Czyli chodzi o to, że ten otchłanit ma dziewięćset czterdzieści trzy stopnie. No to już nie spada w ogóle. Ale za to tutaj spada. E, zobaczmy. Zobaczmy, bo mnie to bardzo zaciekawiło w tym momencie. No otchłanit? Nie, no ale... Ale kurde. Duplikaci...
Nail zginął. Hmm. No i problem jest taki, że Nails był całkiem porządnym, porządnym tutaj gościem, nie? No on miał jedenaście athletics. O, hmm. No bo w sumie dobrze, że to nie był jakiś demon, nie? Ale... Ale kurczę, nie najlepiej się zrobiło. Straciliśmy Nailsa. I w tym momencie... No w tym momencie tak trochę głupio mi się zrobiło. No i to tak naprawdę trochę głupio. A, no to co? A, G G, nie? No chyba takie, takie G G. Zostawiacie wszyscy świeczuszkę dla Nailsa w komentarzach. Ale, ale w sumie to mam to trochę w dupie. Zbudujmy mu, mm, w meblach to było. Jest... Yy... Tak, w meblach jest nagrobek. Czekajcie. Czy chyba, że w medycynie? Jest gustowny na-, nagrobek. Dobra, no niech będzie tutaj gustowny nagrobek. Będziesz sobie spoczywać wśród pipów, <laughs> kolego Nailsie. E, no i nie fajnie, nie fajnie. Ja myślę, że... Ja myślę, że on nawet nie, nie zginął od utopienia, znaczy no, no, od uduszenia. Nie, e, jednak się udusił. Myślałem, że on, że on się tutaj po prostu ugotował, ale nie, jak widać nie ugotował się. E, no to niedobrze. Co, coraz więcej jest tej pary wodnej. No, jest jej coraz więcej. Um, no, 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 przynajmniej tyle dobrego, że ona się tutaj jakoś nie przedostanie za bardzo, bo tutaj są tylko dwie kratki. Ale no to będzie naprawdę niedobrze. Ale ta para wodna też za niedługo się tak naprawdę się skropli, bo no, no sto stopni niecałe. Także nie powinno być aż tak źle. Ale jak widzicie, odkryliśmy bug. Odkryliśmy całkiem ciekawy bug tutaj, który mi się całkiem nie podoba. E, przy okazji ja bym tutaj zrobił sobie te, te transport, transit tuby, bym, bym tutaj e, wziął jeden, żeby oni mogli tutaj szybciej się przemieszczyć. Bo jak widzicie, no, na, ta nasza sieć transport tube'ów nawet całkiem niezła jest już, aczkolwiek mogła być zawsze lepsza, nie? No to niedobrze, niedobrze, że się coś takiego stało, wiecie co? E, aż sobie tutaj czas na screenka. Screenek zapisany. No i kurde, możesz się uspokoić, bardzo cię proszę. I patrzcie, teraz to też spada. Ha, ha, naprawdę dziwne. Nie wiem, tak jakby ten otchłań, jako że tyle, że otchłań przewodził temperaturę? No nie wiem, nie wiem, kurde. No bo to jest otchłań, nie, no to nie jest obsydian, to jest otchłań. Chyba że to jest jakiś bug gry, przez który, nie wiem, to nie jest, to nie jest um, postrzegane przez grę jako, e, jako tutaj otchłań, tylko na przykład jako ten obsydian. Możliwe. E, Ranching Operating Digging. Mm. No, myślę, że weźmiemy Bristleberry. No przydałoby się wziąć kogoś za Nailsa, nie? W zamian za Nailsa, no bo Kamil nie jest jakąś, jakimś dobrym kolonistą jeszcze. Miejmy nadzieję, że, że sobie tutaj podrobi troszeczkę, że, że sobie zwiększy powoli ten, te, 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 ten athletics. Miejmy taką nadzieję, możemy sobie za to w górę pojechać. I jasne, więc co się dzieje? Co się dzieje? Patrzcie na to. Ale to jest, to jest iluzja optyczna, nie? To jest iluzja optyczna, bo jeśli teraz zejdziemy na dół, e, mogę zejść na dół? E, O kurde, co się stało? E, dobra, czyli wygląda to, że możemy nieskończoność w górę lecieć, ale no jak widzicie, jak teraz, teraz wiem, że to wygląda troszeczkę, jakbyśmy się poruszali w górę i w dół, ale tak naprawdę nie poruszamy się w górę i w dół, tylko poruszamy się w lewo i prawo. Tak zwana iluzja optyczna, co nie? O właśnie, teraz, teraz to lepiej widać. Dobra, e, czyli Nails zginął. Jest niedobrze, wszyscy, wszyscy teraz zginiemy, bo nie mamy Nailsa. Ale miejmy nadzieję, że nie. Miejmy nadzieję, że nie zginiemy, chociaż najprawdopodobniej tak się właśnie stanie. W każdym razie e, tutaj teraz podłączamy... Tutaj teraz podłączamy automatykę. Myk, myk. Ja bym to jeszcze zrobił tak, żeby tutaj była większa izolacja tego ciepła. No i co możemy zrobić? Możemy... O, wiem, wiem co to jeszcze możemy zrobić. Możemy tutaj zrobić wylot cieczowy. Myk, myk. Eee, tak, myślę, że zrobimy w taki sposób. Bo mógłbym zrobić, mógłbym zrobić, że, to, że, to, że tutaj by szły przewodnictwo rury cieczowej. I to by teoretycznie troszeczkę spowolniło nagrzewanie, ale no, no nie, no niezbyt. No niezbyt, bym tak chciał. I, i tutaj to, to będzie się zlewać. Teraz, teraz tutaj zróbmy system, system tej cieczy. Czyli tak, e, tutaj będzie pompa. Ta pompa będzie w tym oto miejscu, będzie pompować wodę i w tym momencie... Mm, wiecie co, ja to inaczej zrobię. Ja to, musimy to zrobić bardziej z głową, żeby nam się to udało. Dobra, jest tak, jest tak. I teraz dawaj to, dawaj mnie to. I zrobimy tutaj odcinające zawory. Będzie to jeden odcinający zawór, będzie drugi. Jeden będzie, jeden będzie tutaj wracał, a drugi będzie, a, a drugi będzie tutaj szedł. Także zrobimy sobie coś takiego. Myk. I teraz o co mi tutaj chodzi? Chodzi mi o to, że możemy sobie zrobić coś takiego. Jeśli tutaj postawimy teraz most cieczowy i połączymy to w taki sposób, to wpierw będzie iść woda stąd, a nie woda stąd. I to jest taki całkiem fajny system, który ja bardzo, bardzo tutaj lubię i który, i który, i który całkiem, który, który całkiem może się przyda. To jest taki lifehack, nie? Taki lifehack tutaj. E, teraz Liquid Pipe Thermal Sensor. Ok, jest. I teraz automatyka. To będzie szło tak, to będzie szło e, tak, tylko tutaj rozłączymy i wstawimy bramkę not. Bramka not odwraca sygnał, jeśli nie wiecie, e, to właśnie ona sygnał odwraca. Natomiast teraz e, tak i jest elegancko, jest elegancko. No i tak naprawdę, no i tak naprawdę tyle. We are done here.
Możemy, możemy ruszać dalej. Czemu to jest zamknięte? No power. Dlaczego to jest no power? A, bo nie zbudowali jeszcze tutaj tych ym, przełączników. No dobra. No dobra, przyjmę tę wymówkę jeszcze. Jeszcze przyjmę tę wymówkę. Czemu nie możecie tego zbudować? Możecie to zbudować? Nie, no mo- Czekajcie, nie mogą mini pompy zrobić? A, dobra, bo jest śluza elektryczna. No to dobra, niech będzie. Niech będzie ta śluza. I to tak naprawdę już wszystko jest tutaj zrobione, nie? Już to jest tak naprawdę wszystko zrobione. Chociaż wiecie co, ja bym mógł... E, ja bym mógł to jeszcze zrobić inaczej. To jest, myślę, taki bardziej, taki bardziej sensowny pomysł. E, że zrobimy sobie to jeszcze jedno. I w tym momencie mm, zrobimy tak. I tutaj będzie e, element. Czekajcie, a jest może... No nie, to jest hydrosensor, ale on działa na to. Więc pytanie, czy możemy zrobić... Czy, czy jest tutaj jakaś, jakiś sensor, który wykrywa, czy w środku jest ciecz? Ale wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że powinno zadziałać to. Liquid Pipe Element Sensor. E, wydaje mi się, że powinno to jak najbardziej zadziałać. I połączymy to również automatyką z tą, e, z tym, e, z tym Insulated Liquid, Liquid Pipe'em. I w momencie, kiedy tutaj jest, tutaj jest woda, e, oczywiście nieochłodzona do, do końca, to to nie będzie wysyłać dalej wody. I myślę, że to jest całkiem niegłupi pomysł. Tak, myślę, że powinno to wyjść całkiem nie najgorzej. Najprawdopodobniej, e, najprawdopodobniej się to na mnie odbije i to bardzo, bardzo nieprzyjemnie, ale miejmy nadzieję, że nie. No i co? Chyba tym akcentem się pożegnamy. Ja mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to byłoby mi bardzo miło, gdybyś zostawił łapeczkę w górę oraz jeśli podobają wam się moje filmy, to gdybyście zostawili subskrypcję, również byłoby bardzo, bardzo miło, ale ja się będę z wami żegnać. Życzę wam miłego dnia i pa pa.